Przy okazji treningu udało się dzisiaj wziąć nad wodę nową tyczkę Robinsona Competition C T X. Cała seria będzie tych wędek w tym roku dostępna. Będzie C T X, który będzie jakby najwyższym modelem z tych budżetowych. Oprócz tego będzie C M X i C S X. Do wszystkich tych wędek będą dostępne topy maczowe i topy power, gdyby ktoś miał ochotę sobie połowić troszeczkę większych ryb. Odnośnie parametrów C T X-a to jest to wędka, jakby wzorowaliśmy się na T X-ie, ale no nie ukrywajmy, ta wędka jest duż-, będzie dużo tańsza od T X-a. Będzie troszeczkę od niego odbiegać, przede wszystkim długością, bo nie jest to pełne trzynaście metrów, tylko jest to dwanaście i pół metra. Ale jak rozkładałem tą wędkę wczoraj na sucho w domu, to mi się wydawała gorsza niż teraz sobie nią łowię i no tak jak mówię, teraz na mnie zrobiła dużo, dużo lepsze wrażenie. Całkiem przyjemnie można tą wędką sobie łowić i nie odczuwam jakiejś znaczącej różnicy w porównaniu jak łowię na co dzień T X-em. No jedyna różnica na tą chwilę to jest taka, że ta wędka jest po prostu pół metra krótsza. Wagowo myślę, że to jest podobne, chociaż jak zobaczycie na filmie, wszystkie elementy są opisane. Tu widzę, że jest długość napisana dwanaście i pół i dziewięćset dwadzieścia gramów, więc to są jak najbardziej przyzwoite parametry, a cena będzie nieporównywalnie mniejsza, stawiając to obok T T X-a. Są jazgarze, to zaraz będą leszcze. Ale był leszcz. No.
Elementy pomiędzy tyczkami C T X i T T X są kompatybilne, więc jeżeli ktoś na przykład się zdecyduje na zakup T T X-a, to może sobie jako tyczka zapasowa kupić budżetową wędkę, która jest dużo tańsza, czyli C T X-a. Będzie on oczywiście odrobinę krótszy, ale generalnie druga wędka jako zamiennik, czy na przykład na jakieś gorsze łowiska, można zawsze sobie korzystać z tego C T X-a i trzymać ją właśnie jako zapas. Wagowo wędki są bardzo podobne. T T X jest <coughs> odrobinę sztywniejszy, aczkolwiek ten C T X naprawdę daje radę i przy takich standardowych warunkach ja przynajmniej nie odczuwam różnicy wielkiej między tymi wędkami. Wszystkie elementy są oznaczone numerem oraz typem elementu. Natomiast na dwóch ostatnich, czyli te, które trzymam w ręce, to jest dziewiąty i ten poprzedni ósmy. Dodatkowo jest podana dokładna długość wędki oraz waga. Zobacz, jak ryba jest płytko zapięta. Taka rada dla wszystkich, jeżeli można. Warto w każdej takiej sytuacji używać wypychacza. Zobaczcie, haczyk wyszedł dosłownie w pół sekundy. Natomiast używając palców, nieraz o, się ta, ten pyszczek był wcześniej pokaleczony. To nie jest nasza sprawka. I tak później wyglądają pyski ryb, jak się wyhacza na siłę ręką haczyk. Polecam używanie, dobry wypychacz to naprawdę połowa sukcesu przy wyhaczaniu ryb. Z technologii, które zostały zastosowane w tyczce C T X, to mamy tak, przede wszystkim nasz węgiel nanocore o najwyższym współczynniku osiemdziesiąt milionów P S I, czyli dokładnie ten sam, który jest w tyczce T T X. Daje on nam racjonalną sztywność i wagę wędki na niskim poziomie. Oprócz tego mamy, pokażę to od razu, wzmocnione elementy. Tu jest dodatkowa warstwa, e, maty węglowej, która Ogranicza wycieranie się wszystkich elementów. Mamy nasze joint line'y, czyli miejsca, w których teoretycznie powinno się tą wędkę składać. Tutaj są one u nas, tak jak wcześniej już wspominałem, z numerami elementów. Oprócz tego cała wędka została wykończona w matowy sposób, czyli ogranicza nam to się blokowanie wędki w przypadku, gdy mamy jakieś wilgotne warunki. Na przykład jak pada deszcz, wędka zaczyna schnąć, ten zwykły węgiel, taki szorstki, potrafi się blokować w rękach. Natomiast tutaj mamy całą matową powierzchnię, którą swobodnie jesteśmy w stanie przesuwać, nawet jeżeli ta wędka jest odrobinę wilgotna. Tak, ryby dzisiaj biorą dość chimerycznie. Odławiamy co pewien czas jakiegoś leszczyka. Natomiast co chciałem powiedzieć przy okazji tych chimerycznych brań, to to, że C T X w stu procentach daje radę. Mogę Wam pokazać teraz, akurat nie wieje. Wędka, zobaczcie, jak szybko gaśnie. Nie jest może jakaś super sztywna, tak jak T T X, ale jest naprawdę na akceptowalnym poziomie i mega szybko gaśnie. I jak jest jakieś delikatne branie, trzeba coś szybko tą wędką wykonać, jakiś ruch, to naprawdę nie ma obawy, że ona się gdzieś tam rozbuja, że się zepnie ta ryba, tylko naprawdę w stu procentach spełnia swoją rolę dzisiaj. Oprócz tego, jak widzicie, te ryby nie są dzisiaj jakieś duże, ale ta wędka ma naprawdę czuć, że ma z mocy, więc spokojnie nie bałbym się tą wędką łowić na rzekach. Myślę, że spławiki spokojnie do dwudziestu gram można zapinać. A tak jak widzicie dzisiaj, delikatne brania i też daje radę. Dzisiaj to Jokers byłby najlepszy. Trochę hakówki może i tyle. To by było mega, ale jak się nie ma, co się lubi.
Super. C T X zdaje egzamin. <laughs> Nie, naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony tą wędką. Myślałem, że ona jest troszeczkę miększa będzie, ale jest bardzo porównywalna z C T X-em. Jedyny minus, no to ma dwanaście i pół, i pół metra, ale to no mało która wędka ma pełne trzynaście, naprawdę. Więc, y, tak jak w Robinsonie, relacja jakości do ceny będzie na wzorowym poziomie.